Legendy Ameryki Południowej. Patasola, przeklęta pani dżungli. Wśród gęstych lasów Kolumbii, Ekwadoru i Wenezueli, w ciemnych zakamarkach, gdzie człowiek jest tylko gościem, opowiada się legenda o Patasoli, istocie, której imię wywołuje lęk w sercach podróżników. Nie jest to zwykła zjawa, ale przeklęta dusza, która błąka się po odludziach, ukrywając swą prawdziwą naturę pod maską piękna. Dawno, dawno temu. Legenda mówi, że wiele lat temu w niewielkiej osadzie pośród dżungli mieszkała kobieta o niezwykłej urodzie. Była żoną myśliwego, człowieka prawego i pracowitego, który każdą chwilę poświęta, poświęcał na zdobywanie pożywienia dla swojej rodziny. Ich życie mogło być szczęśliwe, jednak kobieta miała mroczną tajemnicę. Nie była wierna swojemu mężowi. Gdy tylko znikał w lesie na długie dni, ona potajemnie spotykała się z innym mężczyzną, łamiąc przysięgi, jakie złożyła. Gdy prawda wyszła na jaw, mieszkańcy osady byli oburzeni, a jej mąż zrozpaczony. W gniewie i rozpaczy, zamiast przebaczenia, przyniósł jej karę. Wygnał ją do dżungli, skazując na samotność. Lecz los nie miał dla niej litości. Wędrując po lasach, kobieta błąkała się przez wiele dni, głodna i osłabiona. Niektórzy mówią, że została zaatakowana przez dzikie zwierzęta. Inni twierdzą, że rzuciła na nią klątwę zazdrosna czarownica. Jednak efekt był, efekt był zawsze ten sam. Jej ciało zaczęło się zmieniać. Niezwykła uroda zniknęła, a na jej miejscu pojawiła się istota o nieludzkich cechach. Straciła jedną nogę, lecz w zamian zyskała siłę, której nikt nie mógł się przeciwstawić. Od tej pory stała się Patasolą, mściwą zjawą, która czeka na tych, którzy ośmielą się wkroczyć w jej królestwo. Patasola ukazuje się podróżnym w dwóch formach. Gdy chce zwabić ofiarę, przybiera postać niezwykle pięknej kobiety, o długich, jedwabistych włosach i oczach lśniących jak gwiazdy. Jej głos jest melodyjny, a uśmiech ciepły i pełen obietnic. W ten sposób wabi samotnych mężczyzn, zwłaszcza tych, którzy mają nieczyste intencje. Jednak gdy ofiara znajdzie się wystarczająco blisko, Patasola nagle się przemienia. Jej twarz staje się zdeformowana, oczy nabierają krwawego blasku, a z ust wyrastają ostre kły. Najbardziej przerażająca jest jej pojedyncza, nienaturalnie silna noga zakończona kopytem. Dzięki niej potrafi poruszać się z niesamowitą prędkością, wykonując potężne skoki, które pozwalają jej dogonić szybko uciekających. Nocą, gdy las spowija mrok, można usłyszeć dziwne dźwięki. Niektórzy opowiadają o delikatnym, kobiecym śmiechu dobiegającym z gęstwiny. Inni mówią o stukocie, jakby ktoś skakał na jednej nodze. Gdy dźwięki są blisko, jest już za późno.
Patasola szczególnie upodobała sobie myśliwych i drwali, którzy wchodzą do jej królestwa. Ci, którzy szkodzą przyrodzie lub bezmyślnie zabijają zwierzęta, są przez nią surowo karani. Czasem bawi się swoimi ofiarami, pozwalając im uciekać, by po chwili później pojawić się tuż przed nimi. Jednak najczęściej atakuje mężczyzn, którzy wiodą podwójne życie, zdradzając swoje rodziny lub kierują się chciwością. Jest uważana za strażniczkę dżungli, ale też za egzekutorkę, która wymierza sprawiedliwość tym, którzy zasłużyli na karę. Jak uniknąć jej gniewu? Niektórzy wierzą, że jeśli ktoś usłyszy w lesie jej głos, powinien natychmiast zawrócić i nie oglądać się za siebie. Patrzenie w jej oczy może oznaczać pewną śmierć. Patasola dzisiaj. Czy Patasola to tylko legenda, czy coś więcej? Mieszkańcy odległych osad twierdzą, że wciąż można ją spotkać. W nocy, gdy wiatr przemyka przez drzewa, a cienie zdają się poruszać, słychać cichy śmiech i dziwny odgłos skoków w ciemności. Dżungla kryje wiele tajemnic. Lepiej nie zapuszczać się w nią samotnie, bo nigdy nie wiadomo, co czai się między drzewami. La Patasola, bajka o kobiecie z jedną nogą. Dawno, dawno temu, głęboko w kolumbijskiej dżungli, znajdowała się mała osada drwali. Mężczyźni codziennie wyruszali na pracę w lesie, ścinając drzewa i polując na zwierzęta. Wiedzieli jednak, że w gęstwinie czyha coś, czego lepiej nie spotkać. Babcie i starsi mieszkańcy wioski ostrzegali ich. Nigdy nie oddalajcie się od obozu po zmroku. W dżungli czai się La Patasola, kobieta z jedną nogą, która zwodzi ludzi i prowadzi ich na śmierć. Niektórzy drwale śmiali się z tych historii, ale inni przysięgali, że słyszeli jej płacz w nocy. Mówiono, że była kiedyś piękną kobietą, ale zdradziła swojego męża, a on w gniewie odciął jej nogę i zostawił ją na pastwę dzikiej dżungli. Od tamtej pory stała się duchem, który nawiedza lasy i poluje na samotnych podróżników. Wśród drwali był młody mężczyzna o imieniu Manuel. Był silny, odważny i nigdy nie wierzył w stare legendy. Bajki dla dzieci, nie boję się żadnej patasoli, mówił do swoich towarzyszy. Pewnego wieczoru, kiedy słońce już zachodziło, Manuel postanowił udać się głębiej w las w poszukiwaniu drewna. Jego przyjaciele ostrzegli go, żeby nie odchodził za daleko, ale on tylko machnął ręką. Wracam za chwilę. Szukał odpowiednich gałęzi, gdy nagle usłyszał delikatny śpiew. Głos był słodki i melodyjny, jak pieśń, której nigdy nie słyszał wcześniej. Kto tam? Zawołał, ale nikt nie odpowiedział. Spośród drzew wyłoniła się kobieta. Była niezwykle piękna. Miała długie, jasne włosy i hipnotyzujące oczy. Jej uśmiech był uwodzicielski, a głos miękki jak szmer rzeki. Dlaczego jesteś sam, przystojny drwalu? Zapytała słodkim tonem. Manuel poczuł, jak jego serce zaczyna bić szybciej. Chciał podejść bliżej, ale wtedy Zauważył, że kobieta nie miała jednej nogi. Zamiast niej na ziemi opierało się zniekształcone kopyto, a jej piękna twarz zaczęła się zmieniać. Oczy stały się dzikie, usta wydłużyły, a zęby stały się ostre jak u drapieżnika. Kobieta wydała przerażający nieludzki ryk. Manuel rzucił się do ucieczki, biegnąc co sił w nogach. Czuł, jak coś goni go przez dżunglę, jak ostre pa- pazury prawie muskają jego plecy. Drzewa zdawały się pochylać, a wiatr niósł jej upiorne zawodzenie. Nie uciekniesz przede mną. W ostatniej chwili dobiegł do wioski i rzucił się do chaty. Drzwi zatrzasnęły się za nim, a za oknem zobaczył tylko ciemne, nieludzkie oczy, które przez chwilę patrzyły na niego, zanim zniknęły w gęstwinie.